Hej, kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, jest nowy update w Dress to Impress. Zobaczcie, tutaj mamy jakieś gwiazdeczki, tutaj w ogóle mamy totalnie nowe rzeczy. I mam nadzieję, że ten update będzie najlepszym eventem w życiu. Słuchajcie, są nowe rzeczy takie jak w sklepiku. Takie jak trzy przedmioty, jak stroje, słuchajcie, takie kozackie stroje na Sylwestra. Są jeszcze magiczne rzeczy. Dostaliśmy parę rzeczy za darmo, słuchajcie, ale musimy je odblokować, aby po prostu być tą magiczną dziewczynką. I mam nadzieję, że to będzie najlepszy rok w życiu, więc widzowie, jeżeli tak się stało, to wszystkiego najlepszego, słuchajcie, szczęśliwego nowego roku i żeby ten rok był dla was powodzeniem w nowym życiu. No dobra, widzowie. Zobaczcie, jakie wy macie śliczne w ogóle stroje. Ja patrzyłam tu. Oh my gosh, tam było 2025. Ja nie mogę, widzowie, ja nie wiem, co mam powiedzieć. W tym momencie to jest kozacki mega strój. I widzowie, nie mogę z tego, widzowie, jakie tu są kozackie stroje. W ogóle ja jestem mega zszokowana, że tu są takie mega śliczne stroje. Zobaczcie. Tu mamy takie coś. I dobra, sprawdźmy, czy mamy nowe stroje. Mamy nowe stroje. Jest to taka balerina. Są tu takie rzeczy. I oczywiście widzowie takie, o. Bardzo mi się podoba ta sukienka. Kupimy na pewno jeszcze gorset. Nowe są minki. Zobaczcie, te, ta, ta, ta. Ta mi się najbardziej podoba, ta. I dobra. Teraz możemy sobie wziąć jakieś... No. Kurczę, czemu nie mogę? A, dobra. Trochę nie pasuje mi ta mina. Tak trochę. Te miny są takie sobie, ale dobra. Ważne, że one są. Okej, bardzo mi się podoba to i w ogóle. I mam nadzieję, że to będzie mega silny update. No a tak się mniej więcej prezentuje. I Julka trochę z Gabiem, bo nie wiem jaki temat. Temat country. Temat country. Country. Czyli Coś wiejskiego. Coś wiejskiego. Chyba. Nie wiem, widzę. Ten event mnie mega zaskoczył. To, że tutaj są nowe rzeczy i nowe, widzę, kozackie rzeczy. Zobaczcie, tutaj też mamy jakieś okularki. W ogóle okularów nie było. Mamy tu diadem. Zobaczcie, mamy tu diadem, ale diadem był. Ale bardzo mi się podoba. Okej. <clears throat> Tu kozackie rzeczy dopiero będą. Okej. Najpierw zbieramy na te rzeczy z tego eventu. I mam nadzieję, że to one będą kozackie. Okej. Słuchajcie, tu są też plakaty z Nowym Rokiem, słuchajcie. Mega mi się podoba ten event i w ogóle, więc mam nadzieję, że on będzie na dłużej i mam nadzieję, że ten event jest też dla Was przyjemny. Dla mnie mega przyjemny. I podobno ma coś wrócić, ale nie wiem, gdzie ona jest, ta sukienka. Ta sukienka chyba się gdzieś zapodziała. Chyba że to ten gorset, ale nie wiem. Nie jestem pewna, widzę. Ale no. Okej, a wy możecie napisać w komentarzu, czy wam się bardzo podoba ten event. O mi bardzo! I mam nadzieję, że ten event będzie na troszkę dłużej. I mam nadzieję, słuchajcie, że ten event też się wam podoba. Bo mi się bardzo podoba. Mi się najbardziej podoba ten event. Właśnie nie wiem dlaczego, ale po prostu ten event jest najlepszy. A drugi po prostu bym oceniła jako ten świąteczny. Ale tak to ten mnie bardzo zaskoczył i mega bardzo fajnie mi się tu gra. Ja w sumie bardzo mało rzeczy dałam, jak na przykład taką parasoleczkę. Dałam tu diadem z tego VIP-a i w ogóle, bo najraźniej mnie zaskoczyły te nowe rzeczy z eventu i mam nadzieję, że one tu będą na dłużej. Mamy tu chyba nowe torebki, ale nie jestem pewna i te buty są nowe. Ale też nie jestem pewna, widzowie. Więc jeżeli nie, to możecie napisać, że nie. Że po prostu, no, żeby nie było dramy. Dobra. To tak, bardzo mi się podoba ten event i mam nadzieję, widzowie, że ten event będzie na dłużej. A jeżeli tak będzie, to będzie kozacko. Jest dopiero 14, więc mega sztos. Dobra. Proszę, oby ludzie ode mnie nie skapiali. Bo słuchajcie, ja nie lubię, jak ktoś ode mnie skapia właśnie. Ja po prostu nie lubię, bo to takie, widzę, od niechcenia jest skapianiem. Od kogoś. No. Dobra.
Ciekawe, czy Abi wie o tym. A, on wie o tym evencie. Zobaczcie, tu też są takie gwiazdeczki. Mega sztosowe one są. Te gwiazdki akurat są mega sztos. Chciałam zrobić sobie zdjęcie, ale teraz nie zrobiłam. No cóż, mamy Applejack. Applejack, bardzo ładnie. Dobra, nawet ładnie. Nawet git. Okej. Dobra. Mamy Little Dragon. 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 Dajemy trójkę Dragon. Bardzo ładnie. Dragon. I w ogóle dostaliśmy jeszcze nowe rzeczy, czyli... No. Ej, a co możemy kupić tutaj? Możemy za 3000, możemy za 600, ale możemy też poszaleć i to kupić. Kozacko. A tu mamy takie coś. Okej. Kurczę. Dobra, dajmy trójkę, ale... Co to jest? Ej, ale to jest ładne. To jest widzowie kozackie. Dobra, widzowie. Będzie trzeba nadrobić te rzeczy, które musimy koniecznie kupić. Aha. Tak, widzowie, reconnect. Dobra, widzowie, jak tu już widzicie, tu mamy te rzeczy, które są tu. Czyli widzowie, mamy no nowe graficzne rzeczy i w ogóle. Fajnie. Fajnie. Julia jest najlepsza. O, kochana. Okej, mamy Kukilenkę. Dobra, Spokis. Spokis. Ale ona ma ładny efekt. Słuchajcie, ja nie mam go niestety. Ej, a to są nowe efekty? Chyba są. Chyba tak mi się wydaje, że są, że powinny być. Jest chyba nowy efekt. Spoko. Dobra. Okej. To chyba jest nowy efekt. Dobra. Chyba właśnie tak. O, Abi dołączył. No niestety nie jestem ja. Gdybym tu była, to prawdopodobnie bym była. Ale no. Wiadomo, widzę, wywaliło mnie.
Dobra. Robimy zdjęcie na tym tle. No hejo, Abi! Okej. Hi. <laughs> No to macie, widzowie, tu już Abiego. Hejo, Abi. Dobra. Kozak update. Zobaczcie, tu jeszcze mamy te. Takie, no, taki tort. Ale dobry tort. Mega dobry tort. Mega dobry tort, Abi. Na twoje urodziny. Mega dobry. <laughs> Dobra. Mega kozak tort. Mega dobry. Bardzo dobry. Dobrze, Spice Girl. Czyli taka gorąca dziewczyna. Czy coś w tym stylu. Nie wiem dlaczego, ale ja ciągle wybieram tą skórę. Uważam, że ona jest pretty. Ale jak widzieliście, możecie ocenić mój skin i no. Jaki temat? Spice Girl. Taka piekąca dziewczyna, jakoś tak. Co bym... Dobra. I czy tu mamy nowe rzeczy z tego? Okej. Dobra. Okej. Kurczę. Tym razem może ramionczków nie. Dobra. Skąd one mają tego balona, to ja kompletnie nie wiem, widzę. O, ktoś dołączył czas! Ale dziękuję za ten nowy czas. Dziękuję, bardzo wam dziękuję za to, że niektórzy wydłużają po prostu czas. Dla wszystkich. Dobra. Okej, może być nawet. Może być. Tym razem bez balona. Bo po co? Balon jest brzydki. Dobra. <clears throat> Nie bez balona, jeju, co ja mówię. Bez parasola. Bo parasol nie taki. Okej, ja bym dała tu troszkę inny. Ja bym dała bardziej takie. Dobra, niech będzie taki. Biorę może torebkę? Albo nie, nie taka, tylko może taka? Taka by było pretty w sumie. No, w sumie tak, mój styl to jest pretty. I bardzo bym chciała tą torebkę, ale wiecie, może nie. Może jednak nie. Ja się boję tej torebki.
<laughs> Że ona zepsuje wszystko, widzowie, ona zepsuje wszystko. Tak, totalnie. Kurczę, stać mnie na razie na to coś. Na to coś, wiecie. To coś. I no. Stać mnie na ten na szyję. Bardzo fajne to coś na szyję, ale no, stać mnie na to. Chociaż nie wiem, widzowie, czy opłaca się, ale no. Julia, nagrywasz? Tak. Mech. Muszę się z tym pogodzić, widzowie. Nie ma tego. Dobra. Ej, czemu wszyscy ulany są? Teraz ja chcę ulany. Posłuchajcie się, ja chcę ulany. Lana jest spoko. Jaki challenge? Nie wiem. Nie ma. Nie mam challenge. Nie mam challenge. No, nie mam challenge'u. Dobra. Okej, aha. No. Okej, spoko. Dobra. Na co byśmy zbierali? Ej, na co my zbieramy? Na rzecz z tego eventu. Czyli na... Dobra. Czyli na rękawki? Nie. Na 600? Dobra, bierzemy na 600, zbierajmy. O. Zbierajmy na 600. Ej, widzowie, zbierajmy na 600. Dobra. Musimy mieć 600. Koniecznie musimy. Jakby co, będziemy wywalać. Ale no. To już nieważne. Zbieramy na 600. Wszyscy tu się przebierają z tego eventu. Bardzo fajny ten event. Ogólnie mi się bardzo podoba event. Dobra. A, pomocy! Dobra. Okej, niech będą te rękawki. Same mi się włączyły jak coś. Tak, widzowie, nie chciałam ich. Nie to, że coś, ale nie chciałam ich. Obym teraz ja była pierwsza, bo słuchajcie, będzie mnie wywalać, dlatego bym chciała być pierwsza, żeby mnie mniej wywalało. Bo tutaj jest za dużo ludzi i po prostu przez to, że jest za dużo ludzi, laguje i wywala. Myślałam, że tu coś jest. Ale zobaczcie też, tu są nowe te zasłony. Kozackie. Co nie? Były tu takie inne. Takie bardzo fajne, ale inne.
No dobra, widzę. Dobra. Jesteśmy tutaj i światło księżycowe nasza Milora. Bardzo ładnie w ogóle ona się przebiera, to zauważyłam. Ale słuchajcie, nie mogę wszystkim dać piąteczki, bo bym nie wygrała. Dlatego no. Ale dobra. Okej. O. Aha. Light Dragon. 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 No na stówę widzę. Są nowe widzę rzeczy. Cowboy. Cowboy, chyba cowboya nie było. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale nie wiem. Spice Girl. Okej. Hej, Cookie Julia, pozdrowisz? Hejo, pozdrawiam, pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie Majusię Kitty Pałki. Pozdrawiam ciebie na odcineczku. Jeżeli chcecie być pozdrowieni na odcinku, wystarczy być na grupce i tu oglądać grupkę. No, wystarczy tak. Mniej więcej. Tu, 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 tu. Ale ładne włosy ona ma. To znowu ten sam strój. Co? O co tu chodzi? Oliwcia. Dobra. Pozdrowisz? Jej, no pozdrawiam, pozdrawiam. Pozdrawiam Akademię 200, 2018. 2018, 2018. Dobra. Ładnie. Bardzo ładnie. Ogólnie bardzo ładnie się przebieracie. Ja też, gdyby to zauważyłam, żeby ładniej się... <laughs> No jeju, to będzie to same pozdrowienka. Pozdrawiam serdecznie Zuzię. Bardzo ładne masz imię. Dobra. Okej. Tu, tu. Cowboy. Okej, chyba nie było. Tak mi się kojarzy. Glove! Ej, glove nie było. Gwiazda. A. Fajnie, i wywali mnie za moment. Chyba że nie wywali. Chyba że to takie chwilowe. Dobra. Wiecie, dlaczego mnie wywala? Dlatego, że jestem w wiosce. Tylko dlatego. Dobra, przynajmniej jesteśmy w następnym temacie. Czyli... Okej, czyli widzę Goblins and Organy. Organy i gobliny. Jakoś tak widzę.
Ej, zobaczcie, tu są nowe buty chyba. Tak mi się wydają. Takie nowe jakby. Dobra. Bardzo ładne buty. Tak imo. Na sobie widzowie, ja zostałam tam ostatnie miejsce. Lub pierwsze, ale widzowie, tak czy siak macie tu. O, proszę. Dobra. Ta mina jest przepiękna. Mam taką nadzieję. Nie no, bardzo piękna mina. Okej. Zbieramy, widzimy, na 600. Właściwie mnie bardziej interesuje to, że zbieramy na 600 niż to, że mam się przebrać. Bo ja taka jestem. Uuu, przestawili moje. Moje kochane. Okej. To nawet ładne. Wyglądam tak jak poważna jakaś Sophie. Sophie. Nie wiem dlaczego Sophie. Pozdrawiam wszystkie Sofie będące tutaj. Tak, pozdrawiam. Macie kochane pozdrowienia ode mnie. Pozdrawiam wszystkie Julie, wszystkie Dominiki, pozdrawiam wszystkie Sofii, pozdrawiam wszystkie Beaty, pozdrawiam wszystkie Baśki, pozdrawiam wszystkie... Ej, a da się wziąć te balony? To widzę fajne balony te. A dobra! Nef. Czekajcie. Nowy rok. Nie, czekajcie. Nowy rok. New year. New year. No to powiedz. A dobra. Już wiem chyba. N, F, I, E, A, R. Nie? New year. Zapytam się Abiego. Bo słuchajcie, ja wiem, że jest taki jakiś kod. Dobra, widzowie, ogólnie zapytałam się Abiego, jaki jest nowy kod. Okej. N, Y, 2000. N, Y, 2000. 2025, tak? Jakoś tak. Jest! Dziękuję, Obi! Dziękuję! To jest nowy kod, widzowie, do Dress to Impress. I właśnie dzięki tym kodom mamy, słuchajcie, nowe rzeczy. Dziękuję, Abi, i cię pozdrawiam tutaj. Dobra, widzowie. Oh my gosh, dziękuję, Abi. Dobra. Mamy nowe rzeczy i nowymi rzeczami są tutaj czapka i słuchajcie, te balony. Więc już wiecie, jaki jest kod, nowe kody są. I czy są...
To się przekonamy. Kto chce duo? Ja, gdzie jesteś? Tu. <laughs> A, i ładne. Dobra, słuchajcie, mamy nowe rzeczy. Pozdrawiam Abiego tutaj. Ja wiem, widzowie, że tu przegram, bo wyglądam brzydko. Ale dobra, widzowie, jeżeli wam się podobało, możecie kliknąć łapeczkę w górę z subik z dzwoneczkiem. A ja jeszcze raz chyba dołączę. No i widzowie, tu też jest zmienione Club Jump. Tego chyba nie było. Dobra, widzowie, a zwycięzcą są właśnie te osoby. No się nie dziwię, czemu ta pierwsza, bo akurat mega ładnie. A Club Jump wygląda tak. Klubowy taniec. Taniec w klubie. I widzowie, niektóre są zmienione komendy, więc kozacko. Dobra. Biorę to. Kupujemy, widzowie, kupujemy. Oczywiście, potwierdź. Kupiliśmy, widzowie, rzecz. I mam nadzieję, widzowie, że ten rok będzie dla was przyjemny. Ja, słuchajcie, was pozdrawiam serdecznie i ściskam i całuję, widzowie. Chcę się z wami na żywo spotkać. Bye!